Witam kochani widzowie. Chciałbym wam dzisiaj pokazać, jak u mnie przebywa sytuacja, jeżeli chodzi o korę dębu i wierzbę płaczącą dla gołąbków. Pierwsze co wiadomo, trzeba rozpalić ognisko. Palimy to, ja palę na dworze sobie, takie zrobiłem sobie, no coś nie chcę zapalić. Taki cud. Czy w takim rozpalimy ognisko? Kładziemy tutaj garczek z wodą, mamy 10 litrów wody. Mamy tutaj korę dębu, świeżą z lasu przyniosłem. Nie może być sucha ani jakaś tego, tylko bezpośrednio z lasu, mokra. Wrzucamy taką ilość, powiedzmy ze dwie garstki, nie za duże. To jest powiedzmy tyle. To jest kora dębu, a to jest kora wierzby płaczącej. I też świeżo ściągnięta z drzewa. Nie może być to kupione w sklepie suche, bo to nic nie da. Ja tam normalnie mam mokrą, jak widzicie. Wkładam do garka. Woda 10 litrów. Robię to po to, żeby pozbyć się kokcydiozy w gołębiach i uniknąć robaków. Mi w tamtym roku to bardzo fajnie sprawdziło się, żeśmy zrobili tą korę dębu przez 5 dni, żeśmy robili co dzień. Teraz zrobimy taki garczek 10 litrów, z tego względu, że zima, gołębie mniej piją. Także takie 10 litrów myślę, że starczy mi na dwa razy im podać. No i myślę, że styka. I to jest tyle tej kory dębu i wieży płaczącej. Także to reszta na inny temat. Tu już nam się ładnie rozpaliło. Fajny palniczek. Nie chcę zgasnąć. Polecam. No. Tym palnikiem tak samo wypalam sobie w gołębniku. Jak posprzątam, to biorę normalnie na podłogę i w tym sobie całą robię dezynfekcję. Wypalam gołębnik. Też mi to zamarza aż. Coś tu się... Coś mi to zamarza. Jak tak rusza się pod dużym ciśnieniem, to jest temperatura bardzo mocna. Super się wypala tym wypalaczem w gołębniku. To niedużo kosztuje, parę złotych, a fajną funkcję spełnia. No i robimy tak, że jak już mamy tą korę dębu i wierzby płaczącej w wodzie, mówię jeszcze raz, 10 litrów wody, garstkę taką jedną większą kory z dęba, garstkę dwie i tak samo garstkę z wierzby płaczącej. Ja to palę naturalnie na dworze, tak jak Bosia przykazała.
Nie robię tego w domu na gazie, bo i robię tak, że to, jak zaczyna mi się po prostu gotować, bardziej piana wychodzić, ściągam tego już z garnka, znaczy z ognia. Nie gotuję więcej, tylko do takiego zburzenia, żeby ta woda była już tam koło 90 stopni i odkładamy na bok. To sobie postoi 2-3 godzinki, nawet więcej, ostygnie. I wieczorem śmiało podajemy gołąbkom do picia, bezpośrednio. Nie rozrabiamy tego z żadną wodą, z żadnymi cudami. Gołąbki będą pić to chętnie, zresztą jutro Wam to pokażę na filmiku. Nagramy jak gołębie piją tą korę dębu i wierzby płaczącej. Jak im to fajnie dosyć wchodzi. Jak się gołębie nauczą tego już pić, to one już same wiedzą, jak się już nosi do gołębnika, no to już wiedzą, co ich czeka. Ale mówię, tego się nie bać, stosować to, bo jak u mnie w hodowli bardzo fajnie mi to sprawia, że pozbywam się tej kokcydiozy, kory dębu i gołąbki. Zobaczcie, u mnie w hodowli jest tak, że mamy już godzinę 16. Godzina 16, a moje asy wszystko stoi na dworze. Nie chcą wchodzić do gołębnika, siedzą całymi dniami na dworze. Dziewczynki, no cześć malutka, już przyszłaś? No malusia moja, malutka. Czemu wy nie idziecie do środka? Idźcie nóżki zagrzać. Bo zimno, zimno wam za bardzo będzie. Tak? Malutka, no cio. No chodź tutaj, chodź, malutka. Idziesz do mnie, chodź. No, no, a wy chłopaki co? Do środka. Chodź, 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 chodź. No chodź, Krysia, chodź. No, malutka, no chodź. Chodź, no, no, chodź. Chodźcie, dziewczyny. No chodź, co ty? Nie bądźcie. Chodź, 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 chodź. Chodź, Krysia, chodź. Kruśka. Damy raz im karmienie. Aj, tego mleko się źle sypie. Parę dni temu, jak nagrywałem, te gołąbki bardziej były płochliwe. Z tego względu, że były świeżo odstawione z tamtego gołębnika. Już jest dużo lepiej. Już zaczynają gołąbki się mnie nie bać, tak? Ale jeszcze chwilę musimy popracować, żeby się przestały nas w ogóle bać, także będzie dobrze. Chodź, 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 chodź. Nie Nie wiem. Także tak to wszystko wygląda. Dziewczyny zajadają. Trzeba teraz dobrze o nie zadbać, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Tam też jakbyście chcieli pytać o te łańcuchy, to ja tak zrobiłem, że na długość gołębnika wiadomo o co chodzi. Grubość tego łańcucha to ma 3 mm, oczko ma 2,5 długości. 3 na centymetr na ten. I tak robiłem, że przerwy sobie robię tak co 4 cm średnio. Także na takie drzwi 75 cm, jak mają moje, potrzeba było 35 metrów łańcucha kupić. Kupiłem ten łańcuch w dobrej cenie, bo tam po 3 zł za metr. Także to nie była taka straszna cena, a gołębie na pewno już tak nie będą uciekały nam jak wcześniej. Otwierałem tylko drzwi i gołębie uciekały. No, jak mówiłem wcześniej, mam tutaj trochę gołębi drogich, więc nie chciałbym ich stracić, żeby mi uciekły. Miałem przypadek, że mi uciekł kiedyś gołąb do właściciela, no ale nie, żeśmy już tych gołębi nie mogli odzyskać, także musimy się uczyć na błędach. Chodź, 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 chodź. Tu sobie gołąbki jedzą. I więc tak to wszystko wygląda. Według mnie jest dobrze w hodowli. Nic nie zauważyłem, żeby się tam czegoś, nie wiem. Ten kał mają, po kale jest bardzo fajny, po tej kora dębu jak przyjdzie, to będzie już naprawdę ten kał świetny. Będzie bardziej widać takie same kuleczki, będą czarne kuleczki brązowe, sklejone, zbite. Kał się automatycznie poprawi po 2 dniach. Jak daje się 2 dni tej kory dębu do picia, to automatycznie kał się robi taki już bardziej zbity. Ale to wszystko jest, jak się to mówi, natura. Wiadomo, że samą naturą nie zwalczymy niczego. Bo trzeba podać antybiotyk i trzeba podać wszystko, tak? Ale co mogę, to daję naturalnie. Niektórzy mówią, że maślanka z ziołami i tak dalej to zły temat. Ja uważam, że bardzo dobry. Dużo hodowców takich lepszych to robi i jakoś sobie nikt tego nie komentuje. Także ja uważam, że każdy powinien robić to, co uważa, a za słuszne, a nie to, co mówią, co piszą. Bo dużo rzeczy jest takich, którzy hodowcy popełniają błędy, jak zresztą wszyscy. Popełniamy błędy i komuś się wydaje, że wszystko już każdy wie, a nie ma tak, żeby wszyscy ludzie mogli wszystko wiedzieć. Ja jestem młodym hodowcą, więc muszę, wiadomo, nad tym wszystkim pracować i tak dalej, ale skoro w jednym roku się udało sporo dużo wywalczyć, zrobić mistrza na sekcję i tak dalej, no to gdzie lutuję pierwszy rok gołębiami i można było coś zdobyć, no to czyli jak się popracuje przy tych gołębiach więcej, na pewno te gołąbki się odwdzięczą.
A jak się nie będzie nic robiło przy gołębiach, tylko by się chciało puścić pary, lęgi zrobić, młodych uciągnąć ze 100 czy 150, dać na lot, zrobić 20 konkursów czy 15 i on uważa, że jest ok. No słabo. Każdy lotuje na swoją miarę, tak? Ja uważam, że jak się wybuduje brygadę gołębi stworzoną do lotów, to mają się ścigać, to mają być sportowcy, a nie tacy, że taki gołąbek, który sobie leci, bo leci i przylatuje do domu, bo wie, że tu jest jedzenie i mu się udało to jakoś dolecieć. To nie tędy droga. Do wyników trzeba niestety gołębie inaczej przygotować. I ja więc tak robię. Robię to tak. Robię korę dębu przez 5 dni pod rząd. Później po paru dniach przerwy robię jeszcze, podaję im na odrobaczenie, odrobaczam gołąbki, sprawdzam, czy były robaki. Choć już wcześniej mówiłem, że tych robaczków nie będzie prawdopodobnie. Ale mówię, co rok to inaczej, upewnimy się po prostu, jak zrobimy. Także tyle to, kochani. Subskrybujcie, dajcie jakiś miły komentarz, pytajcie, łapkę w górę. Nie bać się tego robić, to nic nie kosztuje, a mnie bardziej motywuje do nagrywania i do tego, żebyśmy wspólnie na ten kanał mogli stworzyć, bardziej go rozwinąć. Także pozdrawiam serdecznie, dobry lot.